Tak, ja już hematologicznie się wtedy leczyłam. Leżałam w szpitalu na hematologii w Toruniu, przyjmując chemię. 31 marca przyszła do nas pani doktor, powiedziała, że oddział został zamknięty, ponieważ jest podejrzenie koronawirusa na oddziale i że zostanie od nas wszystkich pobrany wymaz. I następnego dnia, 1 kwietnia to było, dowiedziałam się, że mam dodatni test i że pani obok mnie nie ma, że ma minus. Było niedowierzanie, ale ja? Przecież ja się dobrze czuję, super. No właśnie i 1 kwietnia się dowiedziałam, nawet mój syn zadzwonił i powiedział, mama, powiedz, że to jest prima aprilis. Ale niestety nie był to żart, tylko to była prawda. I następnego dnia wywieziono nas do Grudziądza, do szpitala jednoimiennego. Przeszłam to jak na choroby współistniejące, prawda, łagodnie, czyli po prostu bóle tak jak przy przeziębieniu i grypie, tak. Moja temperatura nigdy nie przekroczyła 39 stopni i straciłam węch, straciłam smak, tylko mogłam pić płyny lub jeść kisiel. Tak, moja choroba też przyszła niespodziewanie, bo od stycznia byłam diagnozowana. Diagnoza była w połowie marca. Jedynym rozwiązaniem dla mnie jest przeszczep szpiku kostnego, co wiąże się ze znalezieniem dla mnie bliźniaka genetycznego tak zwanego. Mój mąż bardzo się też zaangażował w moją chorobę. Jest ambasadorem chorób współistniejących. Nawiązał współpracę z Fundacją DKMS. Dzięki mojej chorobie też poszerzyć tą bazę danych, żeby więcej ludzi mogło w przyszłości, jeżeli zachoruje, znaleźć swojego bliźniaka. Trzeba po prostu myśleć pozytywnie, tak jakkolwiek brzmi to bardzo naiwnie, ale to jest bardzo ważne, żeby nie popadać w rozpacz, żeby panikować, tylko trzeba myśleć, że wszystko się uda, tak? Bardzo bym chciała podziękować personelowi szpitala jednoimiennego w Grudziądzu, bo dzięki nim pobyt tam, a byłam tam 3 tygodnie, był dla mnie do zniesienia, tak? I każde ich pojawienie wywoływało uśmiech na mojej twarzy, bo przychodzili z dobrym słowem i bardzo nam kibicowali, pacjentom, żebyśmy wyzdrowieli.